Witajcie! Dzisiaj będziemy kontynuować sobie tworzenie naszego albumu od podstaw, naszego pierwszego albumu od podstaw. Mamy już zrobioną okładkę. Chcę Wam pokazać, jak ona wygląda. Tak wygląda ona wewnątrz. Nic się z nią nie dzieje, można nią ruszać, zobaczcie, na wszystkie możliwe kierunki i strony. Po odwróceniu od strony zewnętrznej też, zobaczcie, ładnie to wygląda, nic się nie dzieje. I ta okładka będzie sobie ładnie pracowała. Teraz tak, potrzebujemy zrobić, e, potrzebujemy zrobić e, sposób bindowania jakiś, tak żeby można było umieścić, słuchajcie, kartki. E, ja nie będę robiła takiego tradycyjnego bindowania, jakie, jakie gdzieś tam słyszycie, hidden hinge, stack the deck i tak dalej, i tak dalej. E, ja zrobię i pokażę Wam, e, że można zrobić to inaczej, można zrobić to prościej. Przede wszystkim, co najpierw muszę zrobić, to to, że muszę sprawdzić, ponieważ my docinaliśmy sobie tak na dobrą sprawę grzbiet na pi razy oko, nie ma znaczenia, czy najpierw robicie okładkę, czy najpierw robicie strony. To jest później tylko kwestia dopracowania, dopracowania sposobu, w jaki wy potem będziecie to rozkładać. My sobie zrobiliśmy okładkę z grzbietem pięciocentymetrowym. I teraz, żeby zobaczyć, jak będą nam się rozkładały strony, musimy wziąć linijkę. Tu mamy dwa cale. Musimy wziąć linijkę i zobaczyć, jak możemy sobie to podzielić. <clears throat> Ja tutaj mam zrobione, moment, zobaczymy, czy uda mi się przybliżyć. O, trochę przybliżę, zobaczcie. Widzicie, mamy dwa cale. E, czyli możemy zrobić tak, tu, tu i tu, czyli możemy zrobić okładkę, mamy równe odległości, tak, bo ponieważ cztery cale dzielą nam się na cztery, możemy zrobić trzy strony z odstępami około półtora centymetra. W centymetrach zobaczmy, jakby się to rozkładało w centymetrach. No jeżeli byśmy rozłożyli co centymetr, to moglibyśmy zmieścić raz, dwa, trzy, cztery strony. Kwestia tego, jak wy będziecie chcieli to rozłożyć. Albo cztery strony, albo trzy strony. Jeżeli zrobicie trzy strony, macie większe przestrzenie między stronami, możecie więcej umieścić klapek, flapek i tym podobnych rzeczy. To bindowanie, które ja Wam pokażę, ono utrzyma ten ciężar, więc spokojnie możecie się pobawić właśnie w, w zrobienie tak zwanych cięższych stron, czyli z dużą ilością kieszeni, flapek, klapek. Strony, które zrobimy, będą jednocześnie kieszenią, więc też tutaj nie ma problemu, żeby Wam się tutaj nic nie działo i nic, nic się nie działo po prostu.
To już będzie zależało od Was, czy Wy chcecie zrobić cztery strony, czy Wy chcecie zrobić trzy strony. Różnica będzie później tylko w wykończeniu, jak w sposobu wyko- przyklejenia stron. O tak. Ja sobie postanowiłam, że zrobię trzy strony, dlatego że właśnie chcę umieścić więcej tych klapek, flapek, kieszeni i to będzie po prostu najprostsze, co możemy zrobić. I teraz tak, ponieważ będę miała trzy strony, wezmę sobie trzy kartki naszego papieru. Raz, tu mamy kawałek, który nam został. Dwa i trzy. I teraz tak. Ja sobie e, zrobię to w sposób taki najprostszy z najprostszych, jaki można zrobić. Czyli złożę tą kartkę na pół. E, możecie zrobić to w ten sposób, że po prostu składacie kartkę na pół, tak jak ja w tej chwili. I jak Wam się złoży, tak Wam się złoży. Myślę, że to jest najprostsza opcja. To nic, nie będzie się tam nic większego działo. Później będziemy sobie to robili inaczej. Ale w tym momencie nie mamy bindownicy, bigownicy, tak? Czyli nie mamy możliwości sobie równego odmierzenia. Możecie się bawić w równe odmierzanie, tak? Możecie spróbować się pobawić, ale przy formacie A cztery, bo z takiego jak korzystam, no jest problemem tutaj długość tej, tej strony, tak? Bo obojętnie, czy ja bym korzystała z cali, czy ja bym korzystała z centymetrów, to zawsze gdzieś tam mi uciekają te, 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 te milimetry, że tak powiem. Dlatego ja po prostu sobie składam równo kartkę na pół. Ja wiem, y, sposób, sposób zagięcia papieru ma znaczenie, ale tutaj jeżeli dobrze zagniemy, tak, my nie będziemy później tą kartką pracować tutaj w żaden sposób. Ani w, nie będziemy jej otwierać, ponieważ tutaj będzie nasza kieszeń. Tu od góry, tu od góry zrobimy sobie kieszeń. Ok. I składamy trzecią kartkę. Ok. I teraz tak, muszę sobie przymierzyć, czy mi tutaj wystarczy. O, zobaczcie, widzicie? Po złożeniu tej kartki, tu, po złożeniu tej kartki mi zostaje tyle, czyli nie muszę jeszcze nic tutaj robić i nic odcinać. Tutaj sobie trochę przymierzę, zobaczcie, przymierzę od góry. Moment, spróbuję Was trochę oddalić. O, o, będzie lepiej. Dobra, już. Zrobię sobie to trochę niżej. Zrobię sobie tutaj trochę niżej, dlatego że chcę umieścić kieszenie i żeby nie wystawało mi nic ponad okładkę albumu. Nie chcę, żeby mi nic wystawało, dlatego sobie zrobię tak, że tutaj będzie trochę niżej. Muszę sobie zaznaczyć to trochę niżej. Tutaj zobaczcie.
Muszę sobie zostawić to trochę niżej tutaj od tej strony. Zaraz zobaczę, ile to jest w, w calach i najwyżej sobie narysuję linię, która to ma być. Sobie zaraz zobaczymy, ile to mniej więcej będzie. Mniej więcej. Wiadomo, z tego się nie strzela. A jednocześnie posłuży nam tutaj ta odległość tutaj na dole, posłuży nam za zakładkę później do wklejenia yy, kieszeni. Dobra, tu mamy trzy czwarte cala. Ja zrobię na pół cala, myślę, że wystarczy. Myślę, że spokojnie wystarczy, najwyżej potem odetniemy. Czyli każdą stronę sobie teraz zaznaczę, sobie ją yy, zagnę. Zagnę sobie ją na pół cala. Obojętnie, czy zrobicie to z jednej strony, czy zrobicie to z drugiej strony, nie ma, nie ma znaczenia. Ale tutaj sobie po prostu po, pozaginam, ponieważ tutaj nie, nie będzie miało znaczenia w to, w którą stronę wy zagniecie, ponieważ no potem zobaczycie sposób, sposób, w jaki ja będę przyklejała te strony. Nie jest to taki tradycyjny sposób przyklejania stron, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Dobra, sobie zaznaczam te pół cala z każdej strony. Pół cala to jest jakieś półtora centymetra. Jeżeli już tak bardzo pilnujecie rozmiarów. Dobra, i sobie teraz przejedziemy naszym, jeżeli wy macie wypisany długopis albo coś do zaginania papieru. Ja mam y, dłutko kulkowe do paznokci. To nam ułatwi potem zagięcie. To nam ułatwi zagięcie, a ja chcę zrobić, żeby tu była kieszeń i ta kieszeń będzie taka inna też. Taka przestrzenna, o tak. Zrobimy przestrzenną kieszeń. Dobra. Okej, dobra. Ok, tu już mamy zagięte i możemy sobie to zagiąć. No, zaginaj się. Sobie zaraz przymierzymy, czy ta strona nam pasuje, czy musimy ją trochę obciąć od góry. Sobie przymierzamy. Ja myślę, że tutaj te niewiele, te tyci, tyci, te tyci, tyci, zobaczcie, zostaje nam równo tutaj, przy, przyłożę tutaj równo do, do tej części. Myślę, że trzeba będzie troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę tyci, tyci, ale odciąć. Ale nie musicie tego robić. Ja nie będę odcinała, zostawię to tak jak jest. I tak robimy z każdą stroną. Czyli po prostu sobie tylko zaginam do środka. Mm.
Ok. Gdzieś tu miałam moje urządzenie pomagające zaginać. O. I ostatnia. Ok. Dobra. I teraz tak, otwieram to. Otwieram to, co żeśmy zagięli. I teraz musimy sobie zabigować znowu na pół cala, ale po dłuższej krawędzi, ponieważ nasza przestrzeń pomiędzy stronami będzie półcalowa, przynajmniej u mnie. Wy możecie to zrobić na jeden centymetr. W tym momencie nie ma znaczenia, jaki macie wymiar strony, tak? Tu nie ma nic, nic takiego. Tu sobie wezmę od równego. Nie ma, nie ma to do rzeczy, jak to... E, nie od tej strony patrzę. E, jak wy to zrobicie? Jakiej wielkości są strony? Możecie mieć mniejszy kartonik, e, bo to jest różnie, tak? Używacie tego, co macie. Dlatego ja też nie chcę, nie chcę pracować na, na konkretnych rozmiarach i konkretnych mm, centymetrach czy calach, w zależności od tego, na czym pracujecie, ponieważ nie o to w, nie o to w tym chodzi. Po prostu chodzi o to, żeby, żebyście znali technikę wykonania. O tak. I cały czas chodzi o technikę, a nie o liczby, bo liczby są zmienne. Wy możecie sobie to dostosować do własnego gdzieś tam widzimisię rozmiaru. Macie mniejszy kartonik, robicie mniejsze strony. Macie większy kartonik, możecie zrobić większe strony. Ja to robię w ten sposób, żeby Wam było najprościej pokazać. Dobra, i teraz to robimy tak. Zaginamy. Teraz muszę to odwrócić i mniej więcej w tym samym miejscu zaznaczyć. Chyba to będę musiała zrobić na dwóch stronach. A muszę odmierzyć. Nie, dobra, widać, widać gdzie było zagięte. Okej, dobra. Musi być zagięte z dwóch stron. Okej. Dobra, z jednej strony, z drugiej strony. Ponieważ to będziemy wyginać, ale muszę chyba zaznaczyć z dwóch stron. Będzie łatwiej. Drugą stronę też sobie zaznaczam. Okej.
Od razu mówię, nic nie jest nagrywane poza kadrem, nic nie robię poza kadrem. Wszystko, co widzicie, jest robione w tym momencie. Wiem, że będzie trwało to trochę dłużej niż standardowe gdzieś tam tutoriale na różnych stronach, ale chcę Wam pokazać naprawdę krok po kroku, jak to zrobić. Może potem z papierem już jak będzie trzeba oklejać, to może tutaj wtedy przyspieszę i po prostu zrezygnuję z nagrywania, docinania papieru i tak dalej. Ale samą konstrukcję, co po kolei będziecie sobie widzieli. Dobra, i z dwóch stron. Bigujemy z jednej, z drugiej strony, żebyśmy potem mogli ładnie zagiąć, bo to ma znaczenie potem. Ok, tak. I tak. Ok, dobra. I teraz sobie zaginamy, zaginamy sobie to wszystko, co mamy tutaj, ale na zewnątrz. Nie tutaj do środka, tylko na zewnątrz. Ja zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. O. I możemy wtedy zobaczyć, czy tu mamy, czy tu mamy równo. Nawet jeżeli będą jakieś drobne nierówności, to nic tam się nie stanie. I teraz tak, strony będziemy przyklejać do albumu w ten sposób, po prostu. Za te zakładki, które tutaj mamy, będziemy je wklejać, będziemy je sobie wklejać tutaj w ten sposób. I od góry utworzy nam się kieszeń, a od dołu zrobimy zamknięcie, żeby nam nic nie wypadło z tej kieszeni. Tak po prostu. Najprostszy sposób, w jaki można stworzyć i skonstruować strony, jaki udało się wymyślić. Ja robiłam coś podobnego. Nigdy Wam nie pokazywałam takich prac z takim, z takim bindowaniem, ale robiłam tak w ten sposób, przy czym te strony nie były otwierane, one były po prostu sklejone razem. Dwie strony sklejałam razem i robiłam właśnie w ten sposób. A tu będzie po prostu kieszeń. Dobra. Otwieramy w ten sposób. Ten sposób ma też tą zaletę, że, że otworzymy całość na płasko, pod warunkiem oczywiście, że nie umieścimy zbyt dużo klapek, flapek i tak dalej. Dobra, i teraz tak, potrzebujemy wziąć nożyczki. E, mogą to być nożyczki, które zostawiają ząbki. Ja mam nożyczki e, z X K T. E, one są bardzo podobne do tych, które są ikeowskie. E, one mają tylko troszeczkę grubsze tutaj mm, ostrza. One są grubsze, ale zostawiają ząbki. E, Tim Holtz jest też właśnie ma taki rozmiar i to też jest grube i tak dalej. Ale ja potrzebuję tutaj takie nożyczki, które nie zostawią nam śladów, ponieważ teraz będziemy sobie po prostu docinać klapkę, którą będziemy zaginać do środka. Ja to sobie zrobię tak, że tutaj, tutaj dotnę sobie w ten sposób i tutaj sobie dotnę w ten sposób. Tak. A tutaj odcinam na prosto. Moment, żebyście widzieli. Tu odcinamy na prosto. Ponieważ to bindowanie jest na prosto i tu odcinamy na prosto. I teraz tutaj odcinamy cały ten pasek. Można to też zrobić o, w ten sposób, że najpierw przykleić, a potem obciąć i chyba tak będzie najprościej, że ja to sobie po prostu przykleję. Odcięłam to, co miałam odcięte, ale to na moment. Najpierw ponacinam. Najpierw ponacinam. Czyli tak, tu na prosto, tu pod kątem i tutaj pod kątem. O. I zaraz będziemy sobie to sklejać i będziemy mocować to sobie w albumie. Tak, tak i tak. I teraz sobie posklejamy. Posklejamy. Tak będzie po prostu najbezpieczniej nam potem odciąć, żeby nie było gdzieś tam jakiś... Oczywiście pamiętamy o tym, że nam klej potrafi wylać. Ja tutaj nawet w ogóle nie dociskam. To wszystko, co teraz wyleciało, to po prostu wyleciało z... Wyleciało. Dobra, sobie zamkniemy szybciutko, szybciutko sobie zamkniemy, żeby nam nie powylatywało następne. Nie dociskam. Tak. I tu już mi się wylało. Nie lubię tego kleju. Mówiłam wam już, że nie cierpię go. Dobra. Następna strona. Delikatnie smarujemy sobie klejem. Bez naciskania znowu wypływa. Dobra, zakleję, więc za mocno wybrudzę tutaj. Ok, zamykamy. Dobra. I jeszcze trzecia strona. Ok, dobra.
Ok, i tu sobie przykleimy. I tu wiemy, że będzie, będzie równo. Dobra, to niech sobie zastyga. Weźmiemy od tej najstarszej, że tak powiem, kartki i równiutko sobie docinamy tutaj wzdłuż naszego klejenia. Możecie to zrobić nożyczkami, możecie to zrobić nożem. Przy czym nożem do tapet musicie uważać, żeby nie, nie naruszyć sobie tutaj tego, wiecie, tej zakładki. O. Jest dobrze, jest dobrze. O. I zaraz Wam pokażę, co uzyskujemy. I mamy coś takiego, czyli mamy coś, coś takiego. Tutaj nie sklejam. Tutaj tej krawędzi, tutaj tej krawędzi nie będę sklejać, dlatego że jak przykleimy ją tutaj potem do, do naszego grzbietu, to tutaj i tak będzie zamknięte, tak? Ponieważ to będzie przyklejone, więc tutaj ta część będzie zamknięta, więc nie ma potrzeby tutaj klejenia. Wystarczy, że skleimy tylko tą dolną krawędź. Dobra. I odcinam już następne, czyli tutaj równo i tutaj. Ok. Dobra. Jest ok. O. Trzecia część. Ok. Wszystkie trzy strony mamy, mamy gotowe. Tu jeszcze muszę sobie poprawić. Dobra, nie, jest ok. I teraz będziemy sklejać. Teraz tak. Żeby to sobie skleić, najprościej i najłatwiej jest po prostu wziąć, ułożyć sobie wszystko w jedną stronę. Wszystko w jedną stronę. I teraz tak, będziemy sklejać. Smaruję sobie klejem, patrzę tylko, w której, z której strony mam otwarcie. Smaruję sobie klejem tutaj tą część od góry. Nie robię tego przy krawędzi tutaj strony, tu, bliżej, bliżej strony zewnętrznej niż wewnętrznej. Tam może nam się trochę wylać.
A i tak potem jak przeciągniemy packą naszą, to się ten klej rozprowadzi. Dobra, od razu zakręcam. I teraz tak, patrzymy, czy jest równo, równo. I teraz tak przykładam i przykładam tutaj do samego brzegu. Od strony do strony i przykładam w ten sposób. Równo, równo. Dociskam. Nic nie powinno nam się dziać, ponieważ mamy równe strony. A jeśli nawet, to troszeczkę się dotnie. O, i zobaczcie, już nam się robi przestrzeń pomiędzy stronami. Widzicie? Tu mamy przestrzeń. Dobra, i bierzemy sobie następną stronę i robimy dokładnie to samo. I robimy sobie dokładnie to samo, czyli smarujemy klejem tutaj jedno skrzydełko od strony zewnętrznej. Zamykamy. Dokładamy jedno do drugiego. Równo z jednej i z drugiej strony. Nam praktycznie samo się układa. Dociśniemy. Jak dociśniemy stronę do strony, to ono nam się ułoży tutaj w, w miarę równo. Odstępy są równe, więc nie ma, nie ma problemu, nic nam się tutaj nie dzieje. O, dociskamy. Ja zapomniałam tylko wygumkować, słuchajcie, tutaj te zaznaczenia ołówkowe. Dobra, i zobaczcie, nasz układ jest praktycznie gotowy. Nasz układ strony jest gotowy. I teraz tak, smarujemy sobie całość tutaj klejem teraz, tak jak mamy. Tak jak mamy, smarujemy sobie klejem. Sobie wkładam tutaj palce pomiędzy. Odklejamy klej, odkręcamy klej. Tutaj jak gdyby coś było nie halo, no ale to nic. Dobra. I smarujemy sobie klejem wszystkie skrzydełka od strony tej już, tej drugiej. Nie tam, gdzie mamy strony, tylko tej drugiej strony. Smarujemy. Oczywiście bliżej krawędzi lepiej, żeby nam nic tutaj nie, po, nie pouciekało, dobrze się przykleiło. O. Każdy paseczek smarujemy dokładnie klejem. I ostatni.
Ok, dobra, zakręcimy. Mamy tu jeszcze kawałek. Zakręcimy tego kleja paskudnego. Dobra. Sprawdzamy, gdzie mamy górę, gdzie mamy dół. Nie ma zresztą to znaczenia. Okładka jeszcze nie jest e, sfinalizowana, o tak, czyli nawet jeżeli przykleimy, to będzie nam się wydawało, że do góry nogami, to nie ma znaczenia. I teraz tak, przykładam sobie tutaj przy jednej krawędzi, tutaj w tym momencie to ma znaczenie, czy, czy góra, czy dół, dlatego że chcemy, aby od góry było trochę więcej miejsca, żeby maty, które będziemy wkładać do środka, nie wystawały nam poza album, więc musimy się tutaj tego przypilnować. I przykładam sobie tutaj do samej krawędzi poszczególnych tutaj stron. O. Tutaj od dołu. Od dołu macie linię, która, która Wam wyznaczała wielkość i do tej linii przyklejacie. Od brzegu macie zaznaczoną krawędź i po prostu sobie dociskacie stronę. I tak samo od tyłu, czyli tutaj od strony. To jak macie przyklejone, to Wam się po prostu... Moment, weźmiemy szmatkę, żeby nam tutaj nie powyciekało, bo przycisnęłam dość mocno. Wielkość tego bindowania po prostu nam wyznacza wielkość grzbietu. Proste. Tutaj sobie dociśniemy brzegi z jednej, z drugiej strony. Podociskamy. O. I zobaczcie, od góry macie kieszenie. One są zamknięte, ponieważ tutaj na górze, tutaj na górze wam macie przyklejone bindowanie, więc tutaj na Wam się nic nie będzie działo. Tylko musicie po prostu teraz dobrze, dobrze docisnąć, żeby Wam się przykleiły te strony. Ot i cała filozofia. To jest najprostsze bindowanie, jakie udało mi się znaleźć, słuchajcie. Kiedyś dawno temu. Przy czym to bindowanie było robione bez stron, z kieszeniami, tylko same po prostu gołe strony podwójne, żeby były dla wzmocnienia strony. Ok. Nasze strony w albumie są gotowe. One są trochę krótsze, widzicie? One są nawet sporo krótsze od tutaj. One są nawet sporo tutaj krótsze od naszych okładek, ale to nic. To nie ma znaczenia. Zobaczcie, one będą nam się tutaj ładnie teraz na płasko otwierały, bez żadnych, bez żadnego widzimisię. I przyklejając strony w ten sposób, strona do strony, gdzie najpierw my sklejamy te strony, mamy gwarancję, że one będą równo. Niektóre dziewczyny są dość mocno pedantyczne i, i zwracają na to uwagę, więc tutaj macie równo. I tutaj mamy od góry trochę miejsca. Zobaczcie, tutaj od góry mamy troszeczkę miejsca, żeby nam się zmieściły maty, żeby zmieściły nam się maty i moglibyśmy to robić. Moment, coś mi tutaj nie gra.
No wiem, co mi nie gra. Dobra, zobaczymy później, czy ile się nagra. A, jest dobrze. Na białym tle pokazuje mi zegar, <laughs> więc to jest pół godziny nagrania. Nie wiem, czy, czy robić jeszcze, czy, czy dopiero w następnej części, ale myślę, że dopiero w następnej części będziemy kontynuować. Stwórzcie sobie stronę, układ stron. Pomyślcie, czy chcecie klapki, czy nie chcecie klapek, jak mocno chcecie rozbudować strony. Ja sobie też tą sprawę przemyślę, bo jeszcze nie przemyślałam tej sprawy, czy chcę mocno rozbudowane strony, czy mniej rozbudowane strony. Za chwilę będę sobie to później przeliczać. Zobaczę jeszcze razem z Wami oczywiście. Będziemy to przeliczać i będziemy to sobie powoli robić. Dobra, pół godziny gadania. Możecie zrobić sobie taką prostą bazę już sobie sami. Możecie sobie już oklejać, jeżeli chcecie, jeżeli chcecie na tym poprzestać, a jeżeli chcecie poczekać, jak ja rozbuduję swoją bazę albumową w prosty sposób, ponieważ używamy prostych narzędzi w prosty sposób, to musicie poczekać do następnej części, na co Was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia. Cześć!